Cześć! Niedawno całkiem minął sierpień, mamy wrzesień, więc czas na podsumowanie pielęgnacyjne września, czyli moich ulubieńców i jednego antyulubieńca. Generalnie mam w tym miesiącu jednego, więc nie opłaca się robić osobnego filmiku, dlatego dodaję go tutaj. Dobra, zaczynamy od ulubieńców. Jeżeli czytacie mojego bloga i śledzicie go od początku, wiecie, że dla mnie kosmetyki muszą być przede wszystkim naturalne. Bardzo nie lubię kosmetyków, które mają sporo chemikaliów, mają duży skład chemiczny. Najlepsze dla mnie kosmetyki są naturalne, a jeszcze lepiej, jeżeli takie kosmetyki są w pielęgnacji włosów. Bardzo, bardzo lubię kosmetyki do włosów i bardzo lubię dbać o moje włosy. W tym miesiącu udało mi się wynaleźć trzy takie rzeczy. Pierwszym kosmetykiem, który mnie bardzo zaskoczył, pozytywnie oczywiście, jest to szampon do włosów z firmy estońskiej i jest to szampon przeciw wypadaniu włosów. Szampon jest bardzo ziołowy, ma bardzo ziołowy zapach. Wiodącym zapachem jest lawenda i gdzieś tam w tle jeszcze rozmaryn. Ale co jest bardzo fajne, w składzie mamy dość sporo olejów i oczywiście są to olejki do włosów doktora Konopki, czyli są to jakieś tam jego mieszanki, które mają za zadanie odżywiać, chronić włosy zniszczone lub farbowane nawet i przywracać im zdrowy wygląd. W składzie są oleje, w składzie są witaminy, wymienię parę z nich, bo bardzo mi się to spodobało. Mamy olej z oliwki, mamy olej ze słonecznika, czyli słonecznikowy, mamy olejek arganowy z orzechów makadamii, z maliny i z rumianku, mamy też tutaj rozmaryn, gdzieś widziałam, olejek migdałowy, lawenda, a to jest tylko część z tego, co wymieniłam. Także skład jest bardzo, bardzo obiecujący. Słuchajcie, ja Wam pokażę, to jest cały skład. I oczywiście na początku jest parę związków chemicznych, które średnio akurat do mnie jakoś przemawiają. Natomiast ta jedna linijka związków chemicznych jest równoważona przez kolejne 6 linijek olejków i ekstraktów z roślin, więc jak dla mnie absolutnie się broni. Jeżeli chodzi o użycie, ja już po pierwszym użyciu poczułam różnicę, także dla mnie to jest bardzo ważne, bo tak naprawdę pierwsze 2-3 użycia na włosach i już wiem, czy kosmetyk jest dla mnie dobry, czy nie. Po pierwszym użyciu włosy były zauważalnie grubsze, takie sypkie, bardzo fajnie się zachowywały. Lepiej je było rozczesać, pozostaje na nich delikatny ziołowy zapach.
No, jak dla mnie, jak na razie jest to najlepszy szampon, którego używałam przez ostatnie pół roku co najmniej. Także polecam doktora Konopkę. Jeżeli nie dostaniecie tego w sklepach stacjonarnych, w drogerii, podejrzewam, że może być ciężko. Ja akurat dostałam ten szampon w sklepie internetowym healthy.pl i polecam tam się udać po zakup tego szamponu. Następnym kosmetykiem, który bardzo, bardzo przypadł mi do gustu, jest to kosmetyk, który dostałam w Shiny Boxie i jest to odżywka firmy elfapharm O Herbal. Tutaj akurat ja dostałam odżywkę do włosów kręconych z wyciągiem z chmielu, ale tak naprawdę to nie ma większego znaczenia, ponieważ nawet na moich prostych włosach sprawuje się bardzo fajnie. Odżywka rzeczywiście odżywia włosy. Ja akurat tutaj już trochę jej zużyłam i zapewne niedługo kupię sobie większą butlę. I odżywka oczywiście ma za zadanie, jak to odżywka, odżywiać włosy. Tutaj akurat głównie do włosów kręconych, ale jak mówię, do włosów prostych u mnie też się sprawdziła. Bardzo fajnie włosy wygładziła, jest zauważalna różnica. Jest też całkiem niezły skład, ponieważ mamy tutaj olejek z oliwki, mamy proteiny mleczne, mamy wyciąg z chmielu, więc jak na razie dla mnie jest to numer 1. I tak, tutaj akurat jest malutka buteleczka, którą możemy sobie kupić za chyba 5 zł. Co jest ogromnym plusem, ponieważ możemy sobie sprawdzić w ten sposób, czy nam pasuje dany kosmetyk. Tych odżywek jest parę. Mamy do włosów oczywiście suchych, zniszczonych, farbowanych, kręconych, także cały wybór. I co? I również oczywiście są szampony z tej samej serii, także to już jest zbiorczo. Tutaj mam buteleczkę 75 ml, natomiast równie dobrze możemy sobie zakupić większą butlę. Jest dostępna również w pojemności 500 ml. Więc jeżeli się sprawdzi Wam, polecam tą większą butlę, wyjdzie taniej, ja zapewne zakupię. Polecam odżywkę firmy elfapharm. No i ostatnia rzecz, która okazała się w tym miesiącu moją miłością ogromną, i to nie tylko ten jeden kosmetyk, ale generalnie cała firma. Jest ona odpowiedzialna za ten piękny błysk, który mam na włosach, tutaj widoczny, i jest to coś bardzo, bardzo bliskie mojemu sercu. To jest firma Biolove. Jest to firma własna drogerii Contigo. I co chciałam powiedzieć? Jest to przede wszystkim firma polska. Sam ten olejek kosztował mnie nie więcej niż 20, chyba 4 zł, z tym, że ja kupiłam go po promocji, ale jest wart każdej wydanej złotówki. Naprawdę. Najlepszy olejek, który do tej pory miałam, a przetestowałam ich całe mnóstwo, łącznie z olejkami hinduskimi. To jest naprawdę jeden z najfajniejszych olejków. Po pierwsze, co mi się w nim podoba, pompka, czyli nie lejemy ile wlezie na rękę, tylko możemy sobie spokojnie dozować. Po drugie, skład. Skład jest po prostu tak piękny, że ujął mnie za serce totalnie. Produkt nazywa się Maska do włosów 7 olejków.
I jest to kompleks dziewiczych olejków dla najlepszej pielęgnacji włosów i skóry głowy. No i tutaj mamy sposób użycia oczywiście opisany. Niewielką ilość olejku nałożyć, wgniatając w suche włosy, po 30 minutach zmyć. Regularne stosowanie zapewnia miękkie, lśniące włosy oraz zapobiega rozdwajaniu się końcówek. Powiem Wam tak, ja mam nawet teraz ten olejek na włosach, bo nic nie stoi na przeszkodzie, leciutko go wklepać, jeżeli macie włosy umyte, tylko oczywiście jest to malutka odrobina. Nic nie stoi na przeszkodzie również zostawić go na całą noc, to zależy od tego, czego potrzebują Wasze włosy i jak się zachowują. Ale przejdźmy do składu, bo skład jest dla mnie bombowy. Słuchajcie, czytam Wam dokładnie, co jest tutaj właśnie w tym olejku. Przede wszystkim olejek z nasion makadamii, olejek migdałowy, olejek sojowy, olejek z kokosa, tutaj mamy emolient, olejek arganowy, olejek z jojoby, olejek z inkaskiej rośliny Sacha Inchi. To jest roślina, która przez Inków została odkryta i ona generalnie u nich miała bardzo podobną wartość do naszej rośliny, która wytwarza olejek arganowy, czyli bardzo, bardzo wszechstronny, wielofunkcyjny i zdrowy olejek. Dobrze, czyli mamy Sacha Inchi i na koniec mamy konserwant i lekkie perfumy. Faktycznie jest leciutki zapach, bardzo przyjemny, kwiatowo-owocowy. Mi się naprawdę bardzo podoba. Słuchajcie, ja mogę o tym gadać godzinami, bo to jest w ogóle dla mnie ogromne zaskoczenie, objawienie i coś niesamowitego, że w Polsce mamy tak fajne produkty. Ja wiem, że istnieje jeszcze Sylveco, ja wiem, że istnieje Ziaja i tak dalej. Natomiast w każdej z tych firm było coś, co mi tam zawsze nie pasowało. Czy był to skład, czy były jakieś tam działania niepożądane. To jest od początku do końca coś, co jest dla mnie najlepszą rzeczą pod słońcem. Polecam Wam naprawdę z całego serca i całą firmę, i drogerię, i ten olejek. Jedyny mankament obecny, mam nadzieję, że bardzo mocno przejściowy, jest taki, że ten olejek jest dostępny tylko w drogeriach Kontigo, a drogerie Kontigo obecnie mają swoje sklepy tylko w Warszawie, w Podkowie Leśnej i w Piasecznie bodajże, czyli okręg warszawski. Mam nadzieję, że to się zmieni, że firma się będzie rozrastać i powstaną sklepy w każdych większych miastach Polski, bo naprawdę warto zajrzeć, chociażby po to, żeby kupić kosmetyki z tej właśnie serii. Polecam naprawdę olejek z całego serducha. I następna rzecz, która też całkowicie, absolutnie skradła moje serducho. I kolejna rzecz, kolejny kosmetyk z firmy Biolove. To jest 100% masełko do ciała. 100% naturalności oczywiście.
Zacznę od składu. To jest masło do ciała, w ogóle zielona herbata. Zacznę od składu. Skład. Masło shea, olejek arganowy, konserwant, perfumy. Koniec, nic nie ma więcej. Piękny, prosty skład. Piękny, po prostu, no, łopatologiczny wręcz. Bez żadnych dodatków, bez żadnych chemicznych cudów. No dobra, jeszcze konserwant, no ale powiedzmy sobie szczerze, bez tego musielibyście trzymać to w lodówce i wywalić po 2-3 tygodniach czy po miesiącu, więc dla mnie konserwant jak najbardziej. Jest to silnie nawilżające masło do ciała o odświeżającym aromacie zielonej herbaty na bazie masła shea, wzbogacone o zimno tłoczony olej arganowy, intensywnie odżywiające skórę. Tak, tak, tak. Masełko jest, jak widać, bardzo, bardzo gęste siłą rzeczy, natomiast świetnie się rozsmarowuje, ponieważ rozpuszcza się pod wpływem ciepła, wchłania się bardzo, bardzo dobrze, zostawia nam piękny, taki lekko tłustawy film, który się też szybko wchłania i generalnie dobrze też nawilża. Pachnie zieloną herbatą. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym masełku? Jest to oczywiście mój ulubiony produkt, natomiast w samej ofercie firmy Biolove, jeżeli nie lubicie masła, bo jest na przykład za gęste i nie przepadacie akurat za rozsmarowywaniem czegoś takiego, polecam Wam musy do ciała. Również są musy, są peelingi, jest masełko do ust. Zapachy są różne. Widziałam malinowy, borówkowy, czereśniowy, ale też widziałam kokosowy, też waniliowy, był chyba kawowy. I wydaje mi się, że czekoladowy jeszcze, aczkolwiek tutaj nie jestem tego pewna. Zawsze warto iść i sprawdzić. I co? I tak naprawdę wydaje mi się, że każdy może tam dobrać coś do siebie. Ja, słuchajcie, absolutnie polecam firmę, ponieważ te składy, które widziałam, przeglądałam tam z grubsza, strasznie mi się spodobały. Na pewno Wam w tym miesiącu, ewentualnie na początku przyszłego, zrobię jeszcze szerszą recenzję na blogu. Być może będzie filmik, ponieważ chcę jeszcze zaopatrzyć się w co najmniej 2-3 produkty tej samej firmy, żeby mieć troszeczkę szerszy pogląd. Ale już dzisiaj naprawdę polecam Wam przeogromnie firmę Biolove, bo dla mnie to jest po prostu odkrycie nie tylko miesiąca, ale i tego roku i tyle. Kocham to. Kocham tę firmę. Mówię to z pełną świadomością i polecam. Następnym kosmetykiem, który został wynaleziony przeze mnie w tym miesiącu czystym przypadkiem, jest Mega Super Hiper Krem do rąk. Ja z rękoma mam problem, ponieważ one bardzo szybko się przesuszają. Zostały załatwione dokumentnie detergentami, niestety ze względu na moją pracę. Więc poszukuję bardzo fajnie, dobrze nawilżających, szybko działających kremów i szybko się wchłaniających. Do tej pory takim moim numerem 1 był krem czerwony z Garniera, zapewne większość z Was go zna. Neutrogena mi już nie pasowała, ponieważ za długo się wchłaniała. Przetestowałam sporo kremów, natomiast znalazłam chyba swój taki krem najlepszy, który do tej pory miałam. Jest to krem Douglasa i w Douglasie znaleziony, i przez Douglasa zrobiony, ich własna linia.
Jest to krem nawilżający do rąk i do paznokci, co jest bardzo ważne. Krem jest w dużej tubie, 200 ml, kosztował 45 zł. Co się w nim znajduje? Znajduje się w nim wosk pszczeli, co jest bardzo <laughs> fajne. Znajduje się olejek pszeniczny, olejek migdałowy, masło shea, olej słonecznikowy. No i oprócz tego tam puder perłowy i myślę, że to są takie najważniejsze jego składniki, bo cała reszta to już tam lekka chemia. Co jest fajne, nie ma absolutnie w tym składzie parafiny. Ja wiem, że w wielu kremach do rąk jest parafina stosowana jako nawilżacz, natomiast parafina jest dla mnie składnikiem mineralnym z ropy naftowej, bo to się wytwarza przy ropie naftowej, więc jakoś tak nie bardzo mi się chce wsmarowywać w ręce część z ropy naftowej. Wszystkie kremy, które miały parafinę, których używałam, niekoniecznie dobrze na mnie działały, w sensie na moje dłonie, ponieważ na początku nawilżały, owszem, ale po wchłonięciu ja miałam wrażenie, że ta skóra robi się dwa razy bardziej sucha, więc w ogóle przestałam używać kremów z parafiną i myślę, że dla mnie to był ogromny strzał w dziesiątkę. Tutaj jest gliceryna, na szczęście ta gliceryna nie jest jakoś na początku, tylko już po tym całym składzie naturalnych olejów, więc nie jest ona jakoś szczególnie najważniejsza. Co też pewnie ma swój wpływ, ponieważ nie przytłuszcza nam tej skóry. Sam krem bardzo szybko się wchłania, ma delikatny, fajny zapach. Już zaczął działać mi na dłonie, jest moim naprawdę ulubieńcem, ponieważ bardzo szybko doprowadził skórę do porządku, a dość duża ilość takich w miarę naturalnych składników w kremie do rąk. Dla mnie stawia go w tym momencie na miejscu pierwszym, jeżeli chodzi o moje kremy. Także polecam ten krem z Douglasa, jeżeli będziecie w drogerii, warto się w niego zaopatrzyć. Na tym kończymy część pielęgnacyjną. To byli moi ulubieńcy pielęgnacyjni. Teraz przechodzimy do kolorówki. Z kolorówki znalazłam w tym miesiącu trzy bardzo fajne rzeczy. Pierwszą z nich jest tusz Ultraflex firmy Pupa, wynaleziony w Rossmannie, o dziwo. Jest to tusz, który ma za zadanie wydłużać, pogrubiać itd., itd. Całkowicie czarny. Szczoteczka silikonowa, tutaj widać, jak wygląda. Jedna tutaj, te akurat włoski z jednej strony są dłuższe, cała reszta jest krótsza i nieco gęstsza, czyli możemy sobie wszystkie rzęsy pomalować tak ładnie. Tusz się nie kruszy, tusz bardzo fajnie pokrywa rzęsy, bardzo ładnie je rozdziela, trzyma się cały dzień, więc dla mnie jest no, jednym z tych lepszych. Co jest jeszcze jego plusem? Ja w ogóle używam go od początku sierpnia, bo akurat jakoś na początku go zakupiłam. Używam go bardzo często i jeszcze nie zauważyłam, żeby coś się z nim działo, czyli żeby jakoś tam gęstniał albo coś, czy wysychał, czy coś w tym stylu.
Więc jak na razie uważam, że jest to jeden z lepszych tuszy, które miałam ostatnimi czasy. Następnym tuszem, który jest też ostatnimi czasy moim ulubieńcem, jest to tusz firmy Kiko Milano. Ja w ogóle bardzo lubię firmę Kiko. Mam parę kosmetyków kolorowych, które mocno przypadły mi do gustu, a ten tusz został kupiony w sklepie stacjonarnym i jest to tusz z limitowanej wersji Beauty Energy. W tej serii były tusze też kolorowe. Był brązowy, był niebieski i chyba zielony. Tusz bardzo fajny, bardzo ładne w ogóle opakowanie. Szczoteczka również silikonowa, taka z jednej strony stożkowa, nie wiem czy będzie widać, a z drugiej strony taka bardziej owalna, eliptyczna. Także również posiadająca różne długości włosa po to, żeby móc dotrzeć do każdej rzęsy, ładnie ją otulić tuszem i podkręcić. Tusz, tak samo jak poprzednik, również fajnie się sprawuje na rzęsach. Nie ma problemu z jego jakimś tam kruszeniem się czy czymś takim. Nie robi żadnych niespodzianek, przynajmniej u mnie. I nie jest szczególnie drogi, bo on kosztuje jakieś 35-37 zł, a tak naprawdę jest lepszy niż moje Rimmele Scandal Eyes, które do tej pory były dla mnie najwyższym wyznacznikiem tuszu, bo chyba najlepiej mi się sprawdzały, nawet L'Oreal jakoś mi szczególnie nie podszedł, więc no to już jest dla mnie ogromny plus. Kiko, tusz do rzęs, bardzo fajna rzecz i ogromny plus sierpniowy. Ostatnim kosmetykiem z kolorówki będzie również Kiko. Będzie to róż. Róż, który ma kolor numer 6. Wygląda w ten sposób. Zgaszony róż. Róż pachnie lekko ciasteczkami, takie muffinki ciasteczkowe, coś w tym stylu. To jest właśnie ten zapach. Natomiast jest bardzo ładny kolorystycznie, bardzo fajnie się trzyma na policzkach, nie robi nam jakichś wielkich plam, więc można się nim spokojnie bawić. I w zasadzie tyle, co mogę powiedzieć takich najważniejszych rzeczy. Po prostu jest dobrym różem. Tyle. Polecam. Na tym skończyliśmy ulubieńców. Przechodzimy do jednego antyulubieńca. Niestety jest to dla mnie podwójne niestety, ponieważ to jest firma polska i spodziewałam się nieco więcej. Do tego jestem chwilowo skazana na jego używanie, póki nie przyjdzie zamiennik. Tym antyulubieńcem jest olejek do demakijażu twarzy i oczu firmy Marion. Jeżeli czytujecie bloga, jeżeli widzieliście moje wcześniejsze filmiki, wiecie doskonale, że ja zaczynam demakijaż i generalnie pielęgnację twarzy od mycia olejkiem i poprawienia potem pianką. To jest oczywiście rytuał, który zaczerpnęłam od Koreanek i u mnie się świetnie sprawdza. Uważam, że jest to najlepszy pod słońcem demakijaż. Chyba nie ma lepszego, nawet mnie nie przekonają zmywania wodą micelarną jakoś szczególnie. Ten olejek wypatrzyłam w sieci Drogerie Polskie, z tego co kojarzę.
No i sobie pomyślałam, ok, olejek do demakijażu twarzy i oczu. Akurat mój się olejek kończy z firmy Acevivi, więc kupię sobie ten. To jest firma polska, więc może być coś fajnego. Tutaj mamy 3 w 1, oczyszczenie, odbudowa, odmłodzenie. Zawiera olejek arganowy i migdałowy. I oczywiście nie przyszło mi do głowy, żeby przeczytać jakoś szczególnie skład, no ale w sumie całkiem nieźle się zapowiadał. Aczkolwiek na samym przodzie mamy olejek słonecznikowy, parafina na dzień dobry. Potem jakieś chemia, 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 coś tam, olejek arganowy, olejek migdałowy, perfumy, no i tutaj mamy emolient i jeszcze jakieś chemiczne cuda. Czemu go wziąłem? Bo przeczytałam sposób użycia, czyli w sumie on powinien się tak samo sprawować jak ten olejek, który ja miałam. Czyli nakładamy na twarz, masujemy i potem zwilżamy twarz wodą do momentu oczywiście wytworzenia się mlecznej emulsji. No i spłukujemy. Koniec. Czyli powinna być taka sama zasada działania jak działanie mojego poprzedniego olejku właśnie tego z ACV. Nie. Niestety nie. Jest to olej ciężki. Jest to po prostu olej ciężki. Ja go w życiu nie poleciłabym osobom, które mają problemy z przetłuszczaniem się czy z cerą mieszaną. To jest w ogóle coś niesamowitego, ponieważ tak naprawdę to jest mega ciężki olejek. Jeżeli to ma służyć do zmywania twarzy, no to nie, ktoś się chyba rozminął tutaj z definicją. Ja używam już od dłuższego czasu olejków i mój poprzedni olejek był taki, że ja mogłam zmyć twarz olejkiem i nie zawsze pamiętałam nawet o piance, bo twarz zostawała czysta. Po tym olejku bez pianki po prostu się nie obędzie. Nawet nie ma mowy. Słuchajcie, absolutnie nie polecam, naprawdę nie polecam do mycia twarzy i czynię to z ciężkim sercem, ponieważ bardzo, bardzo chciałabym promować polskie firmy. Tego się nie da. Nie i koniec. Ten olejek twarzy, temu olejkowi twarzy mówimy nie, absolutne. Tyle jeżeli chodzi o moje kosmetyki pielęgnacyjne, o moich ulubieńców sierpnia i mojego antyulubieńca. Napiszcie, czy mieliście już któreś z tych kosmetyków, czy może używaliście, czy chcielibyście używać. Dajcie znać na dole w komentarzach. Oczywiście odsyłam Was również do mojego bloga, gdzie już pojawiają się informacje o tych i o innych kosmetykach. Tam również można znaleźć ciekawe rzeczy. Pozdrawiam i do następnego!